Jeszcze nie wszędzie się zaczęło, ale już wróciłam. Słuchajcie, przed wyjściem, no widzę, że coś z Instagramem jeszcze nie chcę połączyć. O, widzę, że Edyta wróciła. Przed wyjściem zajrzałam sobie do mojego dzbanka, blendera i zobaczcie, już się, o, zapomniałam nawet wyjąć tamto z lodówki, już się zaczęła masa ściągać, już widać, że jest gęsta. Jest super, jest pyszna. Nawet tą, którą schowałam do lodówki, jest taka sztywna, że mogę ją sobie wyjąć. Ona się nawet łamie trochę. Jest, jest ekstra. Chociaż przyznam Wam szczerze, że przed wyjściem dodałam jeszcze, odłożyłam sobie trochę tej masy do blendera i dołożyłam tak naprawdę no, taką płaską łyżeczkę, czyli wyszło na to, że dałam powiedzmy cztery płaskie łyżeczki agaru, łyżki, cztery płaskie łyżki agaru na cztery szklanki słonecznika. Muszę zobaczyć, bo mi się tutaj coś nie włączyło. Coś się nie chce nadawać. Jak nie chce, no to trudno. Nie chcę mi tutaj dalszej części puścić na Instagram. No nie chciałabym, żeby osoby, które były, straciły. No ale trudno. Nie idzie, to nie idzie. Nic na to nie poradzę. Czyli widzicie, jak się na chwilę zostawi z agarem, to już widać od razu, że jest ściągnięte. Masa jest dobrze doprawiona. Czyli jeśli ktoś od początku nie oglądał, to zrobiłam tak. Ugotowałam cztery szklanki słonecznika, wcześniej umytego oczywiście. Słonecznika ugotowałam powiedzmy w sześciu szklankach wody z odrobiną suszonej cebuli. Później go dosypałam do niego, no już teraz w tym momencie można powiedzieć, jak się tak jakieś dziesięć piętnaście minut gotował, dosypałam do niego cztery płaskie łyżki agaru. Przesmażyłam sobie jedną cebulę, tą masę z agarem zmieliłam i później do niej dodałam smażoną cebulę. Ona nie jest już może zimna jeszcze, ale też nie jest taka bardzo gorąca, więc ja postaram ją sobie teraz nałożyć na tego mojego glona. Nie wiem, jak mi to wyjdzie. O, niektóre kawałki, które były tutaj na brzegu, są już bardzo sztywne. Muszę zobaczyć, jaka wielkość. Jeszcze trochę. Byleby mi za dużo nie wyleciało.
Ach, mówię, kto mnie tam jeszcze ogląda? Można sobie tutaj trochę... Trzeba to zrobić naprawdę delikatnie. <clears throat> Ja nie będę zawijać, zrobię tylko tak. No, bo to jest naprawdę mega miękkie. Fajnie by było, żeby miało kształt okrągły, ale może to być ciężko uzyskać. No i tą masę teraz trzeba zostawić, żeby sobie zastygła. Może być kwadratowa, wcale nie musi być okrągła. Próbuję sobie przeturlać. <laughs> Przeturlać się udało. Zostawię tak jak jest. Wezmę sobie drugą deskę. Próbuję zrobić trochę większego może. Albo może dwa glony. W tą stronę dwa. Nie. Zrobię normalnie, najwyżej zrobię kilka sztuk. O, tutaj na górze łyżki już mam masę zastygniętą. Tylko nałożę trochę więcej teraz. Pokażę Wam później zdjęcia w relacji, jak to wygląda po pokrojeniu. Powinno mocno się ściągnąć, bo już widać tutaj, że się naprawdę ściąga. Z czterech szklanek słonecznika wychodzi tego, jak widać, naprawdę bardzo dużo. O, tutaj, ups, też mi się trochę dużo nałożyło, ale to dobrze. Jeśli nie lubicie oczywiście takiego smaku glonów, czyli smaku morskiego, to słuchajcie, możecie pominąć ten etap, możecie to spróbować, chociaż nie wiem, jak to wyjdzie, bo nie próbowałam nigdy zawinąć w papier ryżowy. Nie wiem, czy on się nie rozmięknie za bardzo. Położę to teraz tak, żeby leżało na, na tym złożeniu. No i czy mi się to teraz uda przełożyć? Zobaczymy. Trochę na pewno niestety się zgniotą i będą płaskie bardziej. Chciałam, żeby wszyscy widzieli, ale chyba się tak nie da. No to muszę wyrobić całą masę, czyli zrobię jeszcze i chyba wyjdą mi cztery kawałki, czyli tak teoretycznie można powiedzieć, że z jednej szklanki słonecznika wyjdzie Wam taka jedna pasztetowa, słonecznikowa pasztetowa. Zależy, ile nałożycie. Jak Wam się podoba taki pomysł, dajcie mi znać, co myślicie o czymś takim. Naprawdę fajne to będzie, żeby sobie zjeść, żeby sobie pokroić nawet na kanapki. Mówię, nie każdemu może pasować ten smak glonów tutaj, ale ja tą pastę właśnie jadłam kiedyś z glonami i dla mnie to jest idealne zestawienie.
Tutaj już wszystko, co jest na górze, to jest już sztywne. Nie wiem, czy to będzie dobra ilość na czwartego, chyba trochę za dużo. Trzeci raz się nie będę łączyć, żeby Wam pokazać, jak będzie wyglądało, ale pokażę Wam na pewno, zdjęcie zrobię i pokażę Wam, jak to wyszło. Myślę, że lepiej by było, żeby nie zostawał tutaj taki duży kawałek, ale powinno to zmięknąć. Im więcej też, tym lepiej, ale no, jak widzicie sami, masa jest miękka, glon robi się bardzo miękki i jest to dosyć ciężko rozsmarować. O, ale to już na, na przykład zrobiło się w miarę sztywne, mogę wziąć w rękę, ale brzegi te zostały cały czas takie, no nie są takie bardzo miękkie, no. Sztywne może też nie, ja je, o, spróbuję je przycisnąć. O, tutaj już zastygła ta masa z tej strony. Można spróbować zrobić taką kiełbaskę na końcu. Może mi się uda trochę jeszcze takiego bardziej okrągłego kształtu nadać. Tak, ale już zastygło, przełożę noże, żeby trochę się podniosło, żeby nie było takie płaskie. O, fajne się zrobiło. To niech sobie tu leży i został mi jeszcze czwarty płat. Prawie jak sushi. Można też spróbować, teraz wpadłam na to delikatnie sobie, no może delikatniej <laughs> brzeżek przesmarować, żeby się przykleił. O. No ten wyjdzie chyba najgrubszy. Już masa jest o tyle chłodniejsza, ale mnie spędzi, że można ją sobie tutaj na brzegu bardziej rozłożyć, nie tak jak przy tamtej. O, wygląda trochę dziwnie, ale uwierzcie mi, że naprawdę ten słonecznik smakuje wybornie. Musicie mi niestety uwierzyć na słowo. Mam jakąś łyżkę jeszcze? Ale jestem ciekawa, czy ktoś z Was zrobi i przetestuje ten przepis. Agar jest teraz dostępny naprawdę nawet w sklepach typu Auchan. Czym się zajmuje Pani zawodowo? Czym ja się zajmuję zawodowo? Pyta się mnie ktoś na YouTube. Prowadzę wegański catering. Prowadzę Akademię Kuchni Roślinnej. Jestem autorką dwóch książek, kanału na YouTube, a znaleźć mnie można na zakręcony wege obiad kropka p l.
Wszystko na YouTubie, jeśli oglądasz na YouTubie, to wszystko tam zobaczysz. Ok. Mąż mnie przez okno podgląda. Chyba głodny. <laughs> Tu sobie spróbuję jeszcze wygładzić. A jeszcze tutaj kto pytał? A, polski humor? Polski humor mnie pytał. <laughs> To Ci pokażę. Moja ostatnia książka, a to moja wcześniejsza książka, jeśli jeszcze nie widzieliście. Wegańska kuchnia polska i teraz wyszło owsianki. A na co dzień zajmuję się propagowaniem kuchni roślinnej, między innymi właśnie przez pokazywanie, jak to, z czym to się je i co można zrobić dobrego. I też przygotowuję posiłki dla moich klientów, a sama oczywiście, bo ostatnio miałam rozmowę właśnie z osobą, która mnie oglądała i się mnie pytała, czy ja nie jem mięsa. Ja oczywiście sama od dziesięciu lat nie jem mięsa, jestem weganką i nie wyobrażam sobie, szczerze mówiąc, powiem Wam, żebym miała robić kuchnię roślinną, taką prosto z serca i jeść mięso. No to jest dla mnie nie do pomyślenia. Ja wiem, że tak jest, bo wielu kucharzy tak robi. Ja nie jestem zawodowym kucharzem. Okej, i patrz, te już na tyle zesztywniały, że spróbowali, mu zostało, że ja sobie spróbuję go ukroić. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł tak wcześniej. No, glon jest jeszcze taki, że muszę wziąć inny nóż. Może ten będzie lepszy. O. Ale to jest jeszcze za miękkie. Już tutaj fajne brzegi ma sztywne, ale jeszcze nie. Jeszcze to nie jest to. O. Można sobie jeszcze teraz, dopóki jest takie w miarę plastyczne, można nadać fajny kształt temu, taki bardziej okrągły. Czy mąż też tak je? Tak, mój mąż też jest weganinem, też się odżywia roślinnie. Razem przeszliśmy na dietę wegańską, znaczy najpierw na wegetariańską, nie wiem, chyba dziesięć lat temu. No ten jest trochę bardziej spłaszczony, bo go tutaj trochę przygięłam do brzegów, ale już są fajne, zobaczcie, bez problemu można je wziąć do ręki, nie zginają się. <laughs> A jak sobie ostygną w lodówce, bo zaraz ta masa nie jest ciepła już, znaczy jest letnia, nie jest gorąca, więc ja ją za chwilę zawinę, położę sobie na talerzu, zawinę, schowam do lodówki i później jak już będę kroiła, to Wam pokażę zdjęcia, jak to wygląda właśnie już po pokrojeniu. No naprawdę tego wyszło sporo. Postaram się jeszcze tak zrobić, żeby było bardziej okrągłe.
Wszystkiego dobrego, kochani. Dziękuję, jeśli nie oglądaliście pierwszej części, chcecie zobaczyć dokładnie, jak były robione, jak była robiona masa. <coughs> Kurczę, słonecznik mi wszedł. To zobaczcie moją pie-, pierwszy część, pierwszą część mojego filmiku. Do usłyszenia, do zobaczenia jutro o dziewiętnastej. A jeśli chcecie sprawdzić, co ja robię, chcecie zobaczyć, co przygotowuję dla klientów, zajrzyjcie na zakręcony wege obiad kropka p l. Ściskam Was, dziękuję, że mnie oglądaliście. Do zobaczenia jutro. Cześć! Kurczę, znowu chciałam palcem zamknąć laptopa.